Szukasz niezawodnego partnera do codziennych prac w gospodarstwie, ogrodzie czy na budowie? Poznaj Günstig osiemset trzy, kompaktową mini ładowarkę kołową, która zmieni Twój sposób pracy. Zaprojektowana z myślą o maksymalnej zwrotności, doskonale radzi sobie nawet w najciaśniejszych przestrzeniach. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz jej do pracy w wąskich korytarzach, czy na niewielkich podwórkach, ta maszyna sprosta każdemu wyzwaniu. Silnik benzynowy Rato R siedemset czterdzieści D o mocy dwudziestu koni gwarantuje niezawodność i efektywność. Ładowność do trzystu pięćdziesięciu kilogramów sprawi, że przewiezienie ziemi czy gruzu stanie się proste i szybkie, a prace porządkowe efektywniejsze. Bez większego wysiłku załadujesz na samochód lub przyczepę to, czego nie chciałbyś nosić ręcznie, jednocześnie dbając o Twoje zdrowie i czas. Idealna do transportu worków, palet czy innych materiałów. Dodatkowe atuty to hydrostatyczny układ przeniesienia napędu, który zapewnia płynną jazdę z prędkością do dwunastu kilometrów na godzinę oraz oświetlenie L E D, które pozwala na pracę nawet po zmroku. Na przednim ramieniu znajdziesz dodatkową hydraulikę do podłączenia wielu innych osprzętów. Lekka i kompaktowa. Waży zaledwie około pięćset dwadzieścia kilogramów, a niewielkie wymiary ułatwiają transport i przechowywanie. Günstig osiemset trzy. Twoje niezawodne wsparcie w codziennych wyzwaniach. Zainwestuj w maszynę, która przyspieszy Twoje prace i zwiększy efektywność. Skontaktuj się z naszym handlowcem. Przygotuję dla Ciebie spersonalizowaną ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb.